Obcy, Ósmy pasażer Nostromo, 1408, Jestem legendą, Uciekaj. Wszystkie te filmy łączy, że są świetnymi, ponadczasowymi horrorami. A także to, że mają alternatywne zakończenia, które całkowicie zmieniają wydźwięk filmu. Zapraszam do materiału, w którym przyjrzymy się 10 najciekawszym alternatywnym zakończeniom popularnych horrorów. Do sprzedaży właśnie trafiło trzecie wydanie mojej książki o zakazanych filmach. Każdy zakup wspiera rozwój kanału horrorshowPL. Blair Witch Project to horror, który przywrócił do łask konwencję paradokumentu. Film opowiadał o trójce przyjaciół, która zapuszcza się z kamerą w głąb lasu, aby nakręcić dokument o legendarnej wiedźmie z Blair. To, co najbardziej straszyło w Blair Witch Project, to niedopowiedzenia i strach przed nieznanym. Ikoniczne stało się także samo zakończenie filmu, w którym jeden z członków wyprawy, Mike, zostaje odnaleziony przez Heather w ruinach piwnicy starego domu. Mike stoi twarzą zwrócony w stronę ściany i nie odpowiada na wołanie. Zakończenie to było bardzo niepokojące i mogło świadczyć o nadnaturalnej proweniencji całego zajścia. Daniel Myrick i Eduardo Sanchez nakręcili jednak aż trzy alternatywne zakończenia, aby sprawdzić, które najbardziej przypadnie do gustu testowej publice. W jednym z nich Heather, schodząc do piwnicy, odnajduje Mike'a ukrzyżowanego za pomocą gałęzi. Testowa publika uważała jednak, że zakończenie to rujnuje cały wydźwięk filmu, a niektórzy nawet się na nim śmiali. W innym zakończeniu Mike stoi w piwnicy przodem do Heather w wyraźnie agresywnej posturze. To zakończenie mogło jednak sugerować, że to Mike był sprawcą wszystkich tajemniczych wypadków. Ostatnie nakręcone zakończenie przedstawiało Mike'a powieszonego w rogu piwnicy. Twórcy jednak uznali, że jest zbyt dosłowne i lepiej pozostawić wyobraźni widza, co tak naprawdę stało się z chłopakiem. W innym popularnym horrorze paradokumentalnym Paranormal Activity z 2007 roku, który przy budżecie 15 tysięcy dolarów zarobił niemal 200 milionów, nakręcono dwa zakończenia. Fabuła filmu opowiada o Katie i Mika, którzy uważają, że ich dom jest nawiedzony. Instalują więc system monitoringu, a niewiarygodne nagrania, które zarejestrował, zostały przedstawione w omawianym filmie. W zakończeniu kinowym widzimy bohaterkę, która patrzy się na śpiącego męża przez 2 godziny, a następnie wychodzi z pokoju. W pewnym momencie Mika zostaje obudzony przez krzyk Katie i wybiega jej na ratunek z pokoju. Następnie widz w pełnym napięciu obserwuje przez niemal minutę nieruchomy kadr drzwi do pokoju, po czym nagle dziewczyna rzuca mężem przez drzwi wprost na kamerę. To zakończenie było mocne, niespodziewane i otwierało furtkę na potencjalne sequele, które, jak wiemy, nadeszły i to w całkiem licznej gromadzie.
Skąd się wzięły zatem alternatywne zakończenia? Dzięki Stevenowi Spielbergowi, któremu oryginalna końcówka się nie spodobała, więc namówił Paramount Pictures, aby nakręcić inne. W alternatywnym zakończeniu widzimy Katie, która właśnie prawdopodobnie zabiła Mika, wchodzącą do pokoju, siadającą przy łóżku i kiwającą się w transie. 2 godziny później do domu przyjeżdża policja, która strzela do kobiety, zabijając ją na miejscu. Drugie alternatywne zakończenie jest jeszcze mocniejsze. Gdy Katie wraca po schodach do pokoju po zabiciu Mika, zamyka drzwi, staje wprost przed kamerą i podcina sobie gardło nożem. Hostel Eli Rotha z 2006 roku został okrzyknięty jednym z najbardziej obrzydliwych filmów w historii. Nieco niesłusznie, gdyż krwawe sceny pojawiają się przede wszystkim w trzecim akcie i są wiarygodnie wpisane w ciekawą fabułę. Film opowiada o trzech turystach, którzy przyjeżdżają na Słowację, aby zostać schwytanymi przez gang, który zawozi ich do starej fabryki, w której bogacze za pieniądze mogą do woli torturować i zabijać ludzi. W oryginalnym zakończeniu jedyny ocalały z paczki Paxton spotyka w przejściu podziemnym człowieka, który torturował jego znajomych. W publicznej toalecie Paxton w krwawy sposób zabija człowieka nożem. W alternatywnym zakończeniu zwyrodnialcowi, którego spotyka Paxton, towarzyszy kilkuletnia córka. Oboje idą do toalety, ale gdy mężczyzna z niej wychodzi, w damskim WC odnajduje tylko pluszowego misia córki. Okazuje się, że Paxton ją porwał i zaciągnął do pociągu w nieznanym celu. Wyjątkowo pesymistyczne zakończenie, prawda? Obcy to jeden z żelaznych klasyków zarówno kina grozy, jak i filmów science fiction. Gotycka opowieść o potworze nastającym na życie niewiasty, przeniesiona z osnutego mgłą zamku do wnętrza statku kosmicznego, po dziś dzień nie znajduje sobie równych w budowaniu klimatu zagrożenia nie z tego świata. Rola Ellen Ripley w wykonaniu Sigourney Weaver przyniosła jej sławę. Aktorka jeszcze trzykrotnie wcieliła się w tą postać. O mały włos, a nie doszłoby do tego. W kinowym zakończeniu Ellen wraz ze swym kotem ucieka z Nostromo w kapsule ratunkowej. Ale na pokładzie jest trzeci pasażer. Gdy dorosły ksenomorf wychodzi z ukrycia, Ripley wystrzeliwuje go przez śluzę z pomocą harpuna w przestrzeń kosmiczną. W oryginalnym zakończeniu Ripley również próbuje pozbyć się pasażera na gapę przez śluzę, ale nie trafia w niego harpunem. Obcy wysuwa swe drugie szczęki, przebijając się przez hełm Ripley i zabijając ją. Ale to jeszcze nie wszystko. Ksenomorf następnie podchodzi do pulpitu kontrolnego kapsuły i wysyła sygnał ratunkowy nagrany przez Ripley. Mocno kiczowate, nie? Dobrze, że przed premierą postanowiono zmienić tą końcówkę.
Armia Ciemności to klasyczny miks kiczowatego horroru, filmu fantasy i czarnej komedii, będący trzecią częścią Martwego Zła w reżyserii Sama Raimiego. W części drugiej główny bohater Ash po pokonaniu demonów zostaje wciągnięty przez magiczny wir i wypluty pośrodku średniowiecza. W Armii Ciemności w zakończeniu kinowym Ash, będąc w średniowieczu, otrzymuje od czarownika eliksir, który pozwala mu wrócić do czasów współczesnych. Następnie akcja przenosi się do sklepu, w którym Ash pracuje. Jedna z klientek przemienia się w demona, a bohater grany przez Bruce'a Campbella rozprawia się z nim przy pomocy dwururki. Drugie zakończenie jest znacznie bardziej pesymistyczne. Ash otrzymuje od czarownika eliksir. Każda wypita kropla pozwala mu spać przez 100 lat. Jednak bohater przez pomyłkę wypija jedną kroplę za dużo i budzi się 100 lat za późno. Wychodząc z jaskini, widzi zniszczony świat po apokalipsie i wykrzykuje: zaspałem. Sam Raimi wolał zakończenie z zaspaniem, ale włodarze Universal Pictures stwierdzili, że jest zbyt pesymistyczne i wymusili nakręcenie kolejnego. A wy, które widzieliście? Piszcie w komentarzach. World War Z z Bradem Pittem to horror o zombie, który stał się międzynarodowym hitem. Film opowiadał o ojcu rodziny, który zostaje wplątany w wojnę z armią krwiożerczych żywych trupów. Ten przypadek jest jednak nieco inny od pozostałych na liście, gdyż w nim zmieniono nie tylko zakończenie, ale cały trzeci akt. W filmie, który ostatecznie wyszedł, Gary Lane trafia do budynku Światowej Organizacji Zdrowia, ale informacje, których szuka, znajdują się w samym centrum budynku opanowanego przez zarażonych. Lane zaraża się patogenem, który może ukryć go przed zarażonymi i udaje mu się przejść obok zombie bez szwanku. W pierwotnym scenariuszu jednak, po ucieczce samolotem z Jerozolimy, główny bohater ląduje w Rosji, w której on i wszyscy zdrowi ludzie zostają natychmiast powołani do armii rosyjskiej, aby walczyć z zombie, a osoby starsze i chore są rozstrzeliwane. Nieumarli ostatecznie oblegają Plac Czerwony i walczą z armią zniewolonych ludzi uzbrojonych w broń przypominającą łopaty. W kulminacyjnej scenie bitwy w Rosji, której zdążono nakręcić już 12 minut, Lane walczy z zombie bardziej jak Rambo niż sympatyczna głowa rodziny z wcześniejszych partii filmu, używając nawet chorych żołnierzy jako ludzkich tarcz. Zauważyli to włodarze studia Paramount i zgodzili się nakręcić trzeci akt całkowicie na nowo. 28 dni później było nieco zapomnianym hitem, aż do pojawienia się informacji o sequelu w postaci 28 lat później. Film opowiadał o zarazie, która zmienia ludzi w krwiożercze bestie. W zakończeniu kinowym Jim oraz Selena i Hanna żyją w odosobnionej chatce. Wkrótce nad nimi przelatuje myśliwiec, co sugeruje, że sytuacja w Wielkiej Brytanii zaczyna się polepszać, co daje nadzieję na lepsze jutro.
W alternatywnym zakończeniu Selena próbuje reanimować Jima, ale bez skutku. Bohater umiera, a Selena i Hanna same zamieszkują w chatce, nad którą przelatuje samolot. To zakończenie wydało się jednak zbyt ponure dla testowej publiki i postanowiono je zmienić na bardziej optymistyczne, które ostatecznie widzimy w filmie. Jestem legendą to hit z Willem Smithem nakręcony na podstawie klasycznej noweli Richarda Mathesona z 1954 roku. Film opowiada o tajemniczym wirusie, który zamienił niemal wszystkich mieszkańców Ziemi w podobne do wampirów potwory. Jedyny ocalały John Neville poszukuje szczepionki na tą zarazę. W książkowym oryginale główny bohater ginie z własnej ręki. Pierwotne zakończenie Jestem legendą również idzie tym tropem. Gdy zakażeni szturmują dom Neville'a, ten pozwala uciec Annie i jej synowi, a sam ginie w samobójczym ataku na napastników. W alternatywnym zakończeniu Neville podarowuje przywódcy zakażonych wyleczoną przez siebie wcześniej zainfekowaną kobietę. W podzięce za ten gest zakażeni oddalają się, umożliwiając Neville'owi oraz Ani na swobodne opuszczenie domu, a w domyśle wyleczenie ludzkości za pomocą serum. To zakończenie nakręcono, aby umożliwić powstanie sequela z Willem Smithem. Testowa publika uznała je jednak za zbyt kiczowate. Uciekaj to horror z 2017 roku, który z wcześniej nieznanego reżysera Jordana Peele'a uczyniła gwiazdę. Film opowiadał o czarnoskórym chłopaku, który przyjeżdża do domu swej białej dziewczyny. Szybko okazuje się, że atmosfera panująca w domu jest dziwna, a wszystko za sprawą głęboko zakorzenionego rasizmu jego właścicieli. Uciekaj z jednej strony był bardzo sprawnie nakręconym horrorem, a z drugiej poruszał wciąż aktualny temat rasizmu. Zakończenie Uciekaj ukazuje głównego bohatera Chrisa zabijającego rodzinę swej dziewczyny i uciekającego przed ich planem wykorzystania jego ciała jako narzędzia dla wypaczonych białych elit. Gdy ma zamiar dobić umierającą Rose, włączają się światła policyjne. Okazuje się jednak, że to jego przyjaciel Rod, po czym mężczyźni odjeżdżają razem, zostawiając Rose na śmierć w samotności. Alternatywne zakończenie jest jednak znacznie mroczniejsze. Gdy włączają się światła policyjne, okazuje się, że to faktycznie policjanci, którzy widzą akurat, jak Chris dusi zakrwawioną Rose. W finałowej scenie Rod odwiedza Chrisa w więzieniu, który ma postawione zarzuty zamordowania białej rodziny. W dodatku Chris nic nie pamięta, zapewne przez hipnozę Missy. 1408 to psychologiczny horror nakręcony na podstawie opowiadania Stephena Kinga. Opowiada on o pisarzu Mike'u, który postanawia odwiedzić ponoć nawiedzony hotel, by spędzić w nim noc i przekonać się, czy faktycznie w budynku straszy. Film kończy się, gdy Mike podpala pokój i zostaje uratowany przez strażaków, jednak na rejestratorze dźwięków odnalezionym w zgliszczach słychać głos jego zmarłej córki.
Czy wiedziałeś, że ten horror ma aż trzy alternatywne zakończenia? Zapraszam do materiału przedstawiającego każde z nich. Subskrybuj kanał po więcej filmowych ciekawostek, daj kciuka w górę, jeśli materiał Ci się podobał, i napisz w komentarzu, które zakończenia widziałeś Ty i czy pamiętasz jeszcze inne alternatywne zakończenia horrorów. Do zobaczenia.